Zostań ze mną, bo opowiem Ci dzisiaj o pięciu moich nawykach, które wprowadziłam od pewnego czasu i one sprawiły, że zdecydowanie jest mi łatwiej. Czuję się bardziej wypoczęta i jakaś taka bardziej spokojna. Numer jeden. Woda. Dzień zaczynam od szklanki wody. Potem oczywiście wjeżdża kawka i przez cały dzień rzeczywiście pilnuję, żeby tej wody było w mojej diecie odpowiednia ilość. I dzięki temu nie jestem opuchnięta. Serio, to działa. Numer dwa. Spaceruję. Po prostu idę odprowadzić Henia, przyprowadzić Henia i robię zakupy, idę sobie na piechotę, robię dziesięć tysięcy kroków. Cudownie to na mnie wpływa. Numer trzy. Pilnuję, żeby do każdego posiłku zjadać jakieś białko. Białko daje uczucie sytości. Numer cztery. Staram się, żeby moja dieta była kolorowa. Kolorowe warzywa i owoce, codziennie coś zielonego, coś wiecie, białego, coś pomarańczowego, czerwonego. Kolorowo, zdecydowanie jest. A numer pięć. Znajduję czas dla siebie. Na relaks, na odpoczynek, gdzie do nikogo nie mówię, gdzie nikt ode mnie nic nie chce i jest to chociaż pół godziny w ciągu dnia. I to rzeczywiście sprawiło, że jakoś jestem taka bardziej wypoczęta i jest mi zdecydowanie łatwiej wszystko ogarnąć, a wcale nie jest łatwo, drogie mamy.